Dzień dobry, pani kochana, dałoby radę się u pani dzisiaj obstrzyc? No chociaż same boczki, to jest pani moją ostatnią nadzieją.
No klient mi się spóźnia, to pan chwilę siądzie, poczeka i zobaczymy, co da się zrobić.
Dziękuję pani bardzo.
Czegoś się pan napije? Kawy, herbaty, może coś mocniejszego?
A po ile pieniążków takie coś?
Nie, no gdzieś, jakie pieniądze? Co panu podać?
Oj, kurna, żebym wiedział, bym sobie jakoś inaczej czas zagospodarował, no jeszcze muszę w dwa miejsca podlecieć, Halincia mnie wysyła, no. No już jedno, żem pił, no ale kabinki jakby można, to pani mnie zrobi.
Zapraszam pana na fotel.
Już, już.
Można z kawką, można z kawką.
To lecę.
To co robimy?
Bo wie pani, zbliżają się dożynki. No ja może zostanę sołtysem roku, no to muszę jako wyglądać, bo może jaka przemowa na scenie, muszę wyglądać jak miliard nowych polskich złotych. No to mnie tu trzeba trochę podgolić, trochę postrzyc, no wie pani, no muszę jakoś się prezentować.
Tak, ja wiem. Zrobimy tak, że będzie pan zadowolony.
No i o to chodzi. Kurna, raz i człowiek teraz trochę ogarnięty, można iść na tańce. A co, samo panią zostawili, ktoś se wolne pewno wziął.
Nie no, szukamy kolejnych pracowników.
Dobra, ja tu kasiorkę, żem pani zostawił, reszty nie trzeba. Życie mnie pani dzisiaj uratowała. A tutaj przyślę córkę Zbyszka, ona po technikum fryzjerskim, to może się nada tutaj do roboty, by panią trochę odciążyła. Tymczasem.